Siemanko, moi drodzy, witam Was znowu. A to dlatego, że tamtą pigwę skończyłaś już?
Tak.
Że muszę Wam coś pokazać, bo ta pigwa, którą ostatnio Ewa robiła, widzieliście na którymś filmie na pewno, to zastępuje i cukier, i cytrynę do herbaty.
Tak.
Nie trzeba ani słodzić, ani cytrynować. A zresztą cytryna do herbaty to jest, wiecie, podobno się nie powinno dawać, bo jakieś związki się wydzielają. Nie wiem, czy to jest prawda. No, ale tak mówią. <laughs> Ewcia tu robi kanapeczki. Ja właśnie będę... Tak, Ewa mówi, robimy sobie jedną wspólną herbatę? Mówię tak. Wlewamy moi. I jeszcze trzecią rzecz, jaką robi, to wiecie, jak herbata jest za gorąca, to tyle, ile wlejemy, to tak fajnie jest.
Schładza.
Fajnie się schładza, tak. A co, nie pasuje Ci jedna herbata?
Nie, jedną chciałam też jedną.
Fajnie, nie?
Mhm.
No to jedną wspólną, bo zaraz będziemy robić kawę
O Boże, nie.
i o Boże, co do tej kawy, to zaraz Wam pokażę. A teraz będzie kawka. Tylko podstawimy ten sprzęt. No, nie włączone tu jest. Co? Kto tu się bawi przedłużaczami moimi?
Ja wyłączam na noc ten przedłużacz.
No. Dobrze, wlejemy wody, zaraz będzie git. A propos kawy, moi drodzy, to tutaj jeszcze, jak widzicie, troszkę jest, ale co prawda nie jest to zbyt dużo. Dlatego mamy nową dostawę od Aperto. Mamy taką kawusię, bardzo nam ona smakowała. Mamy również taką kawusię i też ona nam bardzo smakowała. Nie wiem, <clears throat> czy wy sobie zakupiliście, czy nie. W każdym razie, jeżeli sobie nie zakupiliście, to cały czas jest aktywny tutaj ten kod, który właśnie widzicie pod spodem i w opisie też go dam. Ewa Slawek 10 i na ten kod macie zniżkę, jeżeli byście sobie chcieli zamówić tą kawkę, ale naprawdę warto, bo jest bardzo dobra.
To jest to, moi drodzy. Jesteśmy po śniadanku. Jak widzieliście na śniadanko, nie wiem, czy pokazywałem wam kanapeczki, ale były bardzo dobre.
Były dobre.
A teraz kopiec kreta. Tylko że nie w kształcie kopca, tylko w kształcie blachy.
Tak, na płasko, bez kopca.
Ale smakuje tak samo.
No pewnie. <laughs> Co?
Ewcia, moi drodzy, tworzy teraz
Grupę na Facebooku.
właśnie grupę wsparcia, która razem z nami jedzie do czarnej dupy w siną dal do lasu, gdzieś tam na Sylwestra.
Grupę na Facebooku, która... Dal.
Mówiłem już, że na Sylwestra, czy nie mówiłem?
Nie mówiłeś, właśnie teraz powiedziałeś.
No to właśnie na Sylwestra, tak. Ewka tam właśnie wszystko pozajmowane jest, słuchajcie, tysiące wiadomości, no już zajęte, no już zajęte, no już zajęte, aż w końcu Ewa dopięła swego i znalazła w końcu. Co mówiłaś?
Nie nagrywaj mnie, bo ja mam maść na twarzy.
Dlaczego? Fajnie, wszyscy na pewno wiedzą, jak wygląda maść na twarzy.
Nie, bo tu jest zimno.
Zimno jest?
No.
Napalić w kominku? A ten gaz, który zużywa mój piec, rozumiesz, na dole?
Tak, patrzcie.
Zobaczcie, ile ona ma wody do wypicia. No, czy ona jest poważna, czy nie?
Napalcie w kominku.
Ewka, a te zabawki tam tutaj, które w kadrze teraz właśnie pokazałem widzom, to co to one tam oznaczają?
Nie mam teraz tak podzielnej uwagi.
Nie?
Ona robi Sylwester Stallone teraz.
Sylwester Stallone robisz?
No.
Ewka tworzy grupę wsparcia dla sylwestrowych alkoholików.
Ja nie piję.
Przecież ja też nie.
No właśnie.
Ja też.
Za kogo ty mnie masz? Za jakiegoś desperata, degenerata?
Ja też piję.
Ty też?
Ja też piję. Blokować i wtedy jak się kliknie ten guzik, to się to otwiera i wyskakuje ci słomka.
Doskonałe to jest. Druga kawa.
No wiem. Dziś tam?
Druga kawa. Troszkę zostało, bo wiecie co? Bo już miałem drugi kawałek ciasta, bo to ciasto jest takie dobre, że teraz Donia mówi, że jest zimno, to jej trochę rozpalę w kominku i to jej będzie ciepło. Bo nie ma sensu podkręcać pieca, bo jak przyjdzie wieczór, to znowu ten piec się rozdmucha. No i to może dziwnie wyglądać.
No.
Ja nałożyłem, a Donia tutaj się męczy z szybą, bo jednak ładnie to wygląda, jak szyba jest czysta. Nie ma lekko, moi drodzy. Szyba musi być czysta.
Czy dzisiaj mam rozpalić? FK.
Kotusiu, nie żartuj sobie, rozpalaj.
<laughs> Donia, rozpalaj. Co? Co jo, rozpalasz czy ja mam rozpalać? Nie umiem. Samochodem umiem jeździć, a rozpalać nie umiem. To są kpiny jakieś. Ładnie się rozjarało i jest gitara. Teraz będzie fajnie cieplutko. Oczywiście i tak jest ciepło, ale co po niektórym tutaj psycha siada i dlatego tak jest. Ewcia się zajmuje grupą wsparcia sylwestrowego tutaj na fejsie, bo to musi być wsparcie, wiecie jak to jest Sylwestra?
Co ja bym chciała? Ja bym chciała, żeby na sylwestrowym stole stanęły dwie kaczki faszerowane kaszą z grzybami.
Lub jabłkami, obojętnie.
Kaszą z grzybami, bo kaszę zjesz, nie?
<laughs>
Jabłka niekoniecznie, no.
No tak.
Jajeczka w majonezie na pewno, sałatka grecka, bo ja bym bardzo chciała i chyba Fredzia umie dobro robić, nie?
Tak.
Mi się wydaje. No ja mogę ugotować flaki, bo bym chciała na Nowy Rok flaczki, nie? Z pieczywem, z bułką na przykład, albo z jakimś ciemnym pieczywem.
No tak.
Później na tego Sylwestra wypadałoby, żeby stały takie zimna płyta, no to ja też ją mogę zrobić, taka kolorowa, wielogatunków tam serów i takich innych rzeczy. Tak, żeby było co przekąsić i czym się najeść. Oprócz tego bym chciała, żeby były żeberka w miodzie i schabowe klasyczne.
Żeberka w miodzie to grubo. No, a propos schabowych, to my tutaj właśnie dzisiaj na obiad będziemy mieli schabowe.
Nie?
Do tego frytki i jakaś tam surówka, sałatka, czy papryczka, czy coś. A na kolację tutaj już się rozmraża część. Przepyszny boczek, którego nie zjedliśmy ostatnio. Pałeczki albo pałki. Pomidorki.
Muszę tłuc. Kończ nagrywać.
Poczekaj, nie tuc. Pomidorki. Do tego będą jajka w majonezie. Zresztą zobaczycie, jak zostaniecie do końca filmu.
Będę tłuc.
A propos tego, to ja zauważyłem, moi drodzy, że tutaj
Tego nie było.
<laughs> tego nie było. Ale to nie ten rok na to, żeby to niwelować. Zajmiemy się tym w przyszłym roku. Cały, cały czas, moi drodzy, ja wam pokazuję to jedzenie, bo to jest takie dobre wszystko, że ja chociaż wyglądem chciałbym was przekonać do tego, że to jest dobre.
Zachęcić.
<laughs> Zachęcić, tak. No. Zresztą efekty są widoczne w niektórych miejscach, ale to nie szkodzi nic, nie? Które jest moje tamto?
Pewnie. Tamto jest twoje z papryczką, bo tylko myjemy papryczki.
Dobra. To...
Dzieci chciały kiszone ogórki.
Aha, no dobrze, to ja już sobie biorę i będzie git. Pamiętam, to zawsze istnieją postanowienia noworoczne, a nie Patrzcie jak pies. Kogo on tam widzi? A nie listopadowe, więc <laughs> wiecie, jedziemy załatwić parę spraw i zobaczymy, czy Donia umie jeździć. Co prawda prawka jeszcze nie ma, ale już zdała. Więc chyba jest git.
Stolarzem znowu, będę elektrykiem.
<laughs> Rozumiem. Stolarzo elektryk. I od razu może ten. Od razu może umujemy furkę, co?
No.
Donia, wyjedziesz? Dasz radę?
Nie chcę chyba.
Chyba nie chcę, mówi. Dobra, ale zobaczcie, jak tutaj ja bym wsiadł. To jest tak jak taki trendzik na TikToku. A gdzie ty siadasz z przodu? Jak taki trendzik na TikToku, że facet się po kobiecie swojej ten, nie?
To jest Doni ustawienie fotela.
No widzę właśnie.
<laughs> Jest jeszcze lepsze niż moje.
No jeszcze lepsze. Po co takie duże samochody, jak ustawiają fotel jak nie wiadomo do czego. Jak do Jariska.
Dzięki, tata.
<laughs>
Ale mało miejsca. Ja akurat bardzo lubię Yaris.
No. Zobaczcie, <clears throat> to jest, jak to się mówi, premiera.
No.
Wczoraj miała premierę.
Wczoraj miała premierę jechania Volvem, a dzisiaj proszę bardzo, pełne skupienie, fotel na maks do przodu, opieradło na maks prosto, lusterka ustawione, obie ręce na kierownicę, albo na za 15 trzecia.
Na za 10 druga, dobra.
Tak, nie ma lipy, moi drodzy.
A gdzie jest?
Teraz mam dwóch kierowców, także <laughs> mogę podwójnie na gazie jeździć.
Nie trzeźwieć.
Co, gdzie jest, mówiłaś?
Gdzie jest, to jest, jak się ten, żeby było tak samo. Aha, i to będzie tak jechać teraz, bez gazu.
No będzie.
Ale łatwo.
A no jak no?
Nie musisz wyłączać, tylko wystarczy nacisnąć hamulec.
Nogę na hamulcu mieć, nie?
Mieliście to w Toyotach? <laughs>
Było, no, ale w tych nowych.
No, ale pewnie nie wolno jeździć na tym, nie?
Nie, na trasie mogliśmy.
Aha.
Ale ja to się wolałam, wiesz, pobawić gazem, nie?
Tak, bo one same tu je trzymają.
Ewka do tyłu.
Same takie i same szare.
O, jeszcze Finka, zobaczcie, jeszcze Finka, bo ona, my się ubieraliśmy, a ona, proszę bardzo.
Jest. Ona też pojechała, nie Finia, tylko
Ona też. Właśnie. <clears throat>
ona by chciała wysoko siedzieć, bo ona przez okno patrzy.
No tak.
Don't look down now. Let's just be here, you and me.
Tylko nie przekraczaj prędkości, bo jeszcze prawka nie masz, a zaraz ci zabiorą, jak przekroczysz. I co będzie? Dobra, zobaczcie, pełne skupienie, ale to już mówiłem chyba, nie? Pełne skupienie, siedzenie na maks do przodu. Jedziemy 70, 73, o 3 przekracza.
O 3 przekraczasz.
Potoczył się.
Ale od 5 zatrzymują. Tak, wiesz, wyszło.
Tak wyszło. No, to widzicie, jaka jest sytuacja. Donia jeździ jakby umiała jeździć.
A czemu?
<clears throat> Chyba umiesz.
Przecież umiem chyba trochę.
Chyba cię coś w tej szkole nauczyli. Tak myślę. Nie wiem, zobaczę.
Ja też nie wiem.
Donia się pyta, gdzie najdalej na myjnie trzeba jechać?
Najdłuższą drogą.
Najdłuższą drogą, mówi. Wiecie, jak to jest, nie? W ogóle to fajnie ci się jeździ? Lubisz jeździć?
Ja lubię jeździć bardzo, ale trochę jest dziwnie tym, na przykład ta noga, nie?
To teraz... No.
Wiesz, od sprzęgła nie ma co robić i trochę jej to nie pasuje, takie
Nie ma co robić.
No.
przyzwyczajenie, nie? Ale fajnie, no ja lubię na drodze, to jest fajnie. Kierunkowskazy się włącza i w ogóle jest śmiesznie.
Ja na tym z prawą nogą, jak włączę już tempomat sobie, to sobie czasami zakładam nogę na nogę. Nie jest to zbyt takie mądre, no ale takie życie jest. Jeszcze raz musisz nacisnąć. 3 minuty.
Halo!
Mieliśmy... Cicho.
Aha, dobra.
Mieliśmy 3 złote na myjnie, moi drodzy widzowie. 3 złote. I tak się uporałem, że za 3 złote <laughs> umyłem. Bo nie mieliśmy, nikt kasy nie ma, a tutaj nie można tym blikiem, ani telefonem, ani kartą, nic.
Czemu tu się nie...
Na dół.
Aha.
No i teraz jedziemy do domu.
Mhm, dobrze.
Będzie nawet do niej się udało do garażu naszego wielkiego wjechać. Kurczę. O, Finka tam załatwia potrzebę fizjologiczną jakąś. No dobra. A jak przyleciała, jak przyleciała.
I zamknij to też.
Dobrze. Jest, jak chłopak przychodzi do dziewczyny. A tak to dziewczyna jest, wiecie jak, worek na ten, worek na ciało i cała w ogóle może być...
No inaczej.
A już nie będę tutaj mówił przy wszystkich, bo naprawdę, ale jak chłopak przychodzi, to proszę bardzo. Jakie malunki, jakie rzęsy, jaka idealność tutaj błyszczy.
No, of course.
Tu normalnie tak bije.
Trzeba trochę, trzeba koloryzować rzeczywistość.
Tak, <laughs> tak, i tak robi w konia tego chłopaka. Jaka to ona nie jest piękna.
Że niby taka ładna jest.
Że niby taka ładna, właśnie.
Ja jestem śliczna.
Śliczna. To jest Ewy mania zostawić, włączyć, bo to było włączone, ja wyłączyłem teraz i pójść sobie. Musiałem wyłączyć, bo wiedziałem, że zaraz nie przyjdzie, zapomni i za chwilę wpadnie i o Boże, co tutaj się dzieje? A to się nic nie dzieje, po prostu wyłączyłem. I tyle, bo się nie spieszy do kolacji. Jeszcze czas. To ja się wezmę za obieranie jajeczek, przynajmniej.
This wonderland, it belongs to us. You will see. I'm flying so high off the ground.
I'm way up here, and I just can't come down. No, from here.
The next day.
Jak widzieliście, kolacyjka wczoraj była bardzo dobra, ale zaraz wam pokażę, oprócz, bo najpierw zjemy śniadanko, a zaraz wam pokażę, co będzie później. Nie wiem, czy wy już widzieliście takie wydanie kopca Kreta. Bo wiadomo, kopiec Kreta każdy wie, jak wygląda. Wygląda tak, taki kopiec, ale Ewcia robi w taki fajny sposób, że jest to płaskie i to jest ze składników z kopca Kreta i to wygląda i smakuje równie dobrze jak tamto i jest bardziej podzielne, nie? Bo tamto to taki kopiec, to wiecie jak to zrobić. No i to będzie później do kawusi. Połowę już zjedzone wczoraj było, a dzisiaj będzie reszta i będzie fajnie.
We fly so high, so high. Everywhere we go, it feels so light. We fly so high, so high. Way up here, the ocean's full of bright blue diamonds. How they shine, crystal clear, living in this state of mind all the time. I'm flying so high off the ground. I'm way up here, and I just can't come down. No.
Już tutaj przyniosłem śniadanko, a Ewa prawie usiadła, ale mówi, a może przekroję na pół, bo ja nie lubię takich dużych jeść. No ona nie lubi takich dużych, mnie jest wszystko jedno, ale wolę też mniejsze. Aczkolwiek zauważyłem, że jak jest mniejszych trochę, to mniejszych się je więcej. No, tak jakieś zauważyłem. Herbatka jedna dla nas dwóch w takim dużym kubie, bo my pijemy, ja to w zasadzie w ogóle nie piję, ale ostatnio z tą pigwą, bo tam wlewałem pigwę do tego, to sobie nie myślcie, że to jest piwo, nie? To jest pigwa, bo to w butelce po piwie, ale to jest pigwa. I już ostatnio, nie wiem czy w tym filmie, czy w ostatnim mówiłem, że zastępuje i cytrynę, i cukier. I wtedy nie trzeba ani słodzić, ani ten. No ale trzeba zrobić tą pigwę, tak jak Ewa robiła na którymś filmiku. No i tak. Jeszcze wam powiem, Pochwalę znowu Ewę. Nie wiem, kurde, ja chyba za bardzo ją chwalę. Pochwalę ją, bo już tak znalazła taki, wiecie, fajny domek na Sylwestra. Oczywiście przed Sylwestrem wam nie pokażemy, bo tam nawet nie pojedziemy, nie? Ale bo to jest od nas chyba ile? 104, 100, 180 kilometrów.
180? 180, po prostej było 140.
No i jest na zewnątrz jest taka bala z wodą i tam się będziemy kąpać w Sylwestra i będzie super. Także oglądajcie. Będzie bardzo, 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 bardzo fajnie.
Zadymę zrobił ostrą.
Uff.
Rzeźko.
Grześko?
Rzeźko.
Idziemy tutaj do teściowej zobaczyć, bo tutaj będzie kuchnię sobie robić, wiecie? I tutaj już...
Pierwsze ślady remontu tutaj są.
<laughs> I tutaj jest już to wszystko powywalane. <clears throat> Ciemno jest. Tak to, a to tu co?
Aha.
Tu kuchenki nie będzie? Bo tam jest gniazdko jakieś?
Będzie tylko przesunięta i zlew będzie przesunięty.
A.
Tam jest do dzbanka, bo tam przyjdzie ta mała szafka i tam będzie dzbanek sobie.
Tutaj jest do czajnika, bo on tutaj będzie kładł taką płytę 3 cm, wiesz?
Mhm. Mhm.
I wtedy będzie już na wierzchu gniazdko.
I co będzie zmienione tutaj?
Fronty i blaty.
Czyli prawie wszystko, no.
I przesuniemy. Nie no, zlew ma mama nowy, gniazdka ma porobione, nie?
Aha, zlew.
Bo tutaj oryginalnie to było bardzo mało gniazdek.
No. Aha.
Także białe.
No to front. A jakie fronty będą? Inny kolor pewnie.
Mama chciała białe.
Aha, będzie jaśniej trochę, nie będzie trzeba zapalać światła.
No, no. I chcę tą lodówkę sobie przesunąć tam w róg, nie? Dlatego tam jest gniazdko, tam gdzie tata siedzi.
Gdzie? Aha.
<laughs> Tu będzie stół.
A tata gdzie będzie teraz siedział? <laughs> Tu będzie miał miejsce swoje. To on tam woli pewnie, po tamtej stronie.
Przesunie się. A nie wolno.
A co tu jest w tym wielkim kubie?
Ocet jabłkowy mama robi, wiesz?
O, widzicie? Zobaczcie, ile octu jabłkowego będziemy mieć. No, to jest, kurczę, produkcja.
Tak, słuchaj, Czesław.
Produkcja pełną gębą. No i tak tutaj. Później wam pokażemy, jak to zrobione będzie. Fajnie. Bo na razie to jest syf, kiła i mogiła.
Rozgardujesz.
No.
Rozgardyjesz.
Dobrze, Ewka tam gada i gada o różnych pierdołach, ale te ptaki tutaj, kurde. Zobaczcie, tutaj pełno jest tych z tego skarbnika. Wywaliły ten kokos cały. To non stop dziubią tutaj. No, co ja miałem mówić? Aha, że Ewa tam gada i gada o różnych rzeczach, co mnie nie interesują, a ja idę grzać kawę będziemy robić teraz. I ciasto, i fajnie, i wszystko.
To ty pukałeś w ścianę?
Zrobiona? Tak.
Ja mówię, o, mój po mnie puka, kubki ugrzane. A mama mówi, gdzie puka? No i mówię, no w przejście drzwi, nie?
Zrobiona już kawka jest, jeszcze mi się kończy robić. Ciasto już wszystko jest git.
Ja widziałam, że już ciasto jest wyższe. Na jednym talerzyku jemy?
Na dwóch.
A, to ty masz tak dużo?
Tak. Nie sądzę, aby to było aż tak duże, jak Ewa sobie myśli, że to jest duże. To nie jest takie duże.
Ja wam pokażę, cicho, cicho. Pół talerza, to nie jest dużo.
To jest kawałek mały. Co to jest?
Człowieniu, on tak robi.
Ale ja tutaj muszę powąchać. Pyszna kawa.